Tak sobie myślałam o całej tej serii i, i wiecie, fantastyczne jest to, że Bóg mówi, że cudownie nas stworzył. Nie tylko nasze ciała, nie tylko naszą duszę, nie tylko naszego ducha, ale też nasz umysł. Skoro Bóg stworzył nas całych, to znaczy, że całych nas stworzył cudownie. Amen? Amen? Ja wiem, że jesteście skromni i w ogóle, ale tak mówi Biblia. <laughs> Że On cudownie nas stworzył, dlatego nie macie wyboru, musicie się z tym zgodzić. I ostatnio, szczególnie kiedy jestem coraz cięższa, to coraz większą przyjemność sprawia mi leżenie. I sobie myślę, jak fajnie to Bóg wymyślił, że w ogóle jest taka opcja, że można się położyć. Nie myślicie, że to jest fajny patent? Że w ogóle sama idea tego, że ciało ludzkie może leżeć i wtedy mięśnie odpoczywają, a jak się zaśnie, to w ogóle mózg też odpoczywa. To jest naprawdę niesamowite. Mógł to wymyślić jakoś inaczej. Mógł wymyślić na przykład, że trzeba będzie wypić szklankę wody i wtedy wraca energia i znowu jesteśmy, jakbyśmy przespali całą noc. Ale fajnie, że on wymyślił różne rzeczy, nie tylko tak, wiecie, praktycznie, ale też tak, żeby nam było miło i przyjemnie. I wiecie, y, to jest naprawdę niesamowite, że, że on przemyślał swoje stworzenie od początku do końca. To nie jest tak, że coś jest przypadkiem, że wiecie, zaplanował super duszę, zaplanował super ducha. No ten umysł to tak, wiecie, no trochę szwankuje momentami. Nie. Bóg stworzył w każdym z nas umysł, który jest piękny. I chciałabym, żebyście otworzyli sobie Psalm sto trzydziesty dziewiąty. Przeczytamy sobie kawałek. On jest w ogóle przepiękny. Najchętniej przeczytałabym cały, ale nie wiem, czy wtedy nam starczy czasu. <laughs> Ale jest tutaj napisane tak, ja będę czytać w miarę szybko, żebyśmy zdążyli. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Sam wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz moją myśl z daleka. Wyznaczasz mi ma- marszrutę, trudne słowo, i spoczynek. Jesteś świadom moich wszystkich dróg. Tak, choć jeszcze nie mam słowa na języku, Ty już je znasz, Panie, całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie swoją dłoń. Zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza, zbyt wzniosła, bym ją pojął. Dokąd ujdę przed, two- przed Twoim duchem? Dokąd przed Twym obliczem ucieknę? Gdybym wstąpił do nieba, Ty tam jesteś. Gdybym się skrył w świecie zmarłych, jesteś i tam. Gdybym wziął skrzydła jutrzenki i osiadł aż na krańcach morza, nawet tam wiodłaby mnie Twa ręka, uchwyciła Twa prawa dłoń. Gdybym też powiedział, niech ciemność mnie ukryje i niech noc zgasi światło wokół mnie, to i ciemność nic nie skryje przed Tobą. Noc jest jasna jak dzień. Mrok znaczy tyle, co światło. Ty sprawiłeś, że myślę i czuję. I to jest niesamowite. To On sprawił, że my myślimy i czujemy. Dla mnie to jest naprawdę y, fajne takie przypomnienie, bo to oznacza, że mimo tego, że jesteśmy istotami duchowymi, bo jesteśmy, możemy też myśleć i czuć. To jedno drugiego nie wyklucza.
I to jest naprawdę niesamowite, bo czasami jako chrześcijanie zapominamy o tym. Jesteśmy tak bardzo duchowi, że myślenie nam się gdzieś tam na chwilę wyłącza. Czucie czasem też i wiecie, tak sam power. E, a tutaj jest napisane, że to On sprawił, że my myślimy i czujemy. Jest napisane, że utkałeś mnie w łonie mej matki. Dziękuję. Dopracowałeś mnie w każdym szczególe. Cudowne są Twoje dzieła i moją duszę znasz dokładnie. Żadna moja kość nie uszła Twej uwadze, choć powstawałem w ukryciu, tkany w głębiach ziemi. Twoje oczy oglądały mnie w łonie, na swym zwoju spisałeś me dni. Zaplanowałeś je, zanim którykolwiek zaistniał. Cóż powiem, jak cenne są Twe myśli, o Boże, i jak niezliczone. Gdybym chciał je zsumować, byłoby ich więcej niż piasku. Gdybym się otrząsnął z liczenia, wciąż byłbym niedaleko od Ciebie. Przepiękny psalm. E, myślę, że warto sobie usiąść w domu, przeczytać go na spokojnie, ale ta druga rzecz, która jest niesamowita w tym psalmie, to to, że Boże myśli są niezliczone. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, czemu jest tak, że mamy milion myśli na sekundę, to już wiecie. <laughs> Nasz Bóg też tak ma, a skoro stworzył nas na, swoje, na swój obraz i podobieństwo, to, to jest normalne, że dużo myśli przewija się przez, przez naszą głowę na co dzień. I nie tylko my mamy myśli, nasz Bóg też. I ma ich bardzo, bardzo dużo. I fantastyczne jest to, że Boże Słowo mówi bardzo dużo o tym, co Bóg myśli też na nasz temat. I właśnie o tym dzisiaj będziemy mówić. I taki główny fragment, który chciałabym, żebyśmy dzisiaj się skupili, to Jeremiasza dwadzieścia dziewięć. Mam nadzieję, że nam się wyświetli. Jeremiasza dwudziesty dziewiąty rozdział i przeczytamy sobie wersety od jedenastu do trzynastu. Super. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Gdy będziecie mnie wzywać i zanosić do mnie modły, wysłucham was. Gdy mnie będziecie szukać, znajdziecie mnie. Gdy mnie będziecie szukać całym swoim sercem. I wiecie, to jest dla mnie coś niesamowitego i to jest pierwsza rzecz, o której dzisiaj będziemy mówić, to to, że Bóg o nas myśli. On naprawdę o nas myśli. W innym miejscu w Jeremiasza jest napisane, że On nas wybrał jeszcze zanim nas stworzył w łonie naszej mamy. Zanim się urodziliśmy, to nas poświęcił. Ten psalm, o którym czytaliśmy przed chwilą, mówi to samo. Jak niesamowite jest to, że, że zanim jeszcze w ogóle pojawiliśmy się na tym świecie, zanim nasi rodzice o nas pomyśleli w ogóle, to Bóg już miał zaplanowaną dla nas przyszłość. On już wtedy myślał o każdym z nas. Dla mnie to jest naprawdę coś niesamowitego i, i naprawdę miło jest wiedzieć, nie wiem, czy wy też tak macie, ale dla mnie bardzo miło jest wiedzieć, że ktoś o mnie myśli. Na przykład, kiedy mój mąż idzie do sklepu i wraca z zakupami, o którego prosiłam, zwykle troszkę się różnią od tego, co prosiłam, <laughs> ale <laughs> wiecie, proszę małą cebulkę, przynosi taką, pff, wiecie. Tak to bywa. Nie wyraziłam się jasno.
Wraca z zakupami, o które prosiłam i przy okazji na przykład przynosi mi coś, co ja lubię, bo sobie pomyślał, że, że miałabym na to teraz ochotę. To jest bardzo miłe. Nie wiem, czy wy też tak macie, czy lubicie, jak ktoś o was myśli, ale kiedyś, zanim jeszcze, znaczy nie zanim w zasadzie, tylko krótko po tym, jak pojawiły się telefony komórkowe, uuu, to było dawno temu. I ja dorosłam do takiego wieku, w którym już mogłam mieć telefon komórkowy, bo to nie było tak, że teraz każde dziecko miało. Mniej więcej szłam do liceum. Dostałam mój pierwszy telefon od obecnej tu y, Madzi. <laughs> I wiecie, połączenia były tragicznie drogie, es em esy były tragicznie drogie, więc żeby dać znać komuś, że się o nim myśli, to puszczało mu się takiego głuchego tak zwanego. Czyli dzwoniliśmy, głuchego, strzałkę, dzwonka, dzynka, różne były nazwy. Sygnałka właśnie, to znaczy dzwoniło się do tej osoby, ale po jednym sygnale się rozłączało. Albo nawet, albo nawet szybciej, żeby ktoś czasami nie złapał, bo jak złapał, no to wiecie, pół karty zjadało nagle na, na tą sekundę połączenia. E, I wiecie, to była taka, taka, y, taka fajna i urocza rzecz. Mój mąż na przykład, który wtedy nie był jeszcze moim mężem, puszczał mi takich sygnałków po prostu milion w ciągu dnia, znaczy, że dużo o mnie myślał. <laughs> A jak nie odpowiedziałam, to do skutku, wiecie. <laughs> Do skutku. Ale to było takie trochę urocze, wiecie, trochę infantylne. Wiem, że młodzież w ogóle nie ma pojęcia, o czym ja mówię, co to za idiotyzm, żeby dzwonić i się rozłączać tak w kółko na zmianę, ale tak było. <laughs> To tylko jest kolejny dowód na to, jak po prostu czas leci, kosmos. Ale to było bardzo urocze. I wiecie, tak sobie pomyślałam, że, że właśnie miło jest, kiedy ktoś daje nam taki drobny znak, że o nas myśli. I nasz Bóg daje nam takich znaków dziennie mnóstwo. Gdyby puszczał nam sygnałki na nasze super wypasione już teraz telefony, mielibyśmy tych połączeń po prostu milion każdego dnia. Dlatego, że wystarczy, że otworzymy swoje oczy i możemy zobaczyć. Zobaczyć to, jak stworzył nasz świat, który jest wokół nas, to, że stworzył go kolorowym, że stworzył niesamowite widoki, tylko po to, żeby nas ucieszyć. I mógł stworzyć wszystko bardzo praktycznie, ale stworzył to też pięknie. Stworzył na przykład przepiękne słońce, kiedy zachodzi słońce i patrzę sobie na chmurki i słońce. To się tak teraz zrobiło, wiecie, romantycznie, ale y, jak patrzę na to, to zawsze sobie myślę, że Panie Boże, jak fajnie, że Ty nie jesteś tylko praktyczny. Nie zrobiłeś tylko światełka, które się zapala, tak o, i gaśnie, tylko zrobił coś pięknego, żeby mogło to cieszyć nasze oczy. I wiecie, kiedy się rozejrzymy wokół, to widzimy, że jest mnóstwo takich sygnałów, że Bóg o nas myśli każdego dnia. Kiedy czytamy Jego Słowo, widzimy ich całe mnóstwo. Możemy zobaczyć, jak, jak często, jak dużo o nas, o nas Bóg myśli. W Psalmie ósmym e, jest napisane, mniej więcej wersety od czwartego, jest napisane, że gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twoich rąk, na księżyc oraz gwiazdy, które Ty tam umieściłeś, to myślę, czym jest człowiek, że pamiętasz o nim, albo syn człowieczy, że tak o niego dbasz. I wiecie, to co jest niesamowitego, to że ten sam Bóg, o którym przed chwilą śpiewaliśmy, że On jest stwórcą tej ziemi, że On jest królem królów, że On jest panem panów, On pamięta o każdym z nas z osobna. Dla mnie to jest coś naprawdę niesamowitego i czasami może wydaje nam się, że zapomniał, czasami mamy wrażenie, że pamięta o wszystkich innych wokoło nas, tylko nie o nas. Ale to nie jest prawda. Czasami wystarczy tylko poczekać na efekt tego, co on o nas myśli. Wiecie, ostatnio przeczytałam takie ciekawe zdanie, że Józef czekał piętnaście lat, Abraham dwadzieścia pięć, Mojżesz czterdzieści, a Jezus trzydzieści. Więc jeżeli na coś czekacie, to jesteście w dobrym towarzystwie. Nawet jeżeli czegoś nie widzimy, że Bóg robi coś w naszym życiu, to nie jest tak, że On o nas zapomniał. To nie jest tak, że On pamięta o kimś innym, ale zapomniał, że stworzył sobie jeszcze jedną jakąś tam osobę, ale jest na tyle szara i nieznacząca, że nie ma się co przejmować. Nie. Każdy z nas jest ważny i cenny dla naszego Boga i On myśli i pamięta o każdym z nas. Każdego dnia. Każdego dnia. I właśnie, jedna rzecz jest taka, że On o nas myśli i On o nas pamięta. Ale to nie jest wszystko. Jego słowo jest pełne obietnic i pełne słów i wyrażania tego, co On o nas myśli. Bo to, że ktoś o nas myśli, to jest okej, ale jeszcze, wiecie, różnie może być. Może myśleć dobrze, może myśleć źle. Nasz Bóg mówi jasno w swoim słowie, co o nas myśli. Na pewno każdy z nas czasami ma tak, że się zastanawia, co ktoś sobie o mnie pomyśli, albo sobie pomyślał, albo wiecie, jak się człowiek zakochuje, to też, prawda, Filip, się stara, żeby ta druga osoba tak dobrze o, o, o mnie myślała i tak, wiecie, wychodzi zwykle odwrotnie, ale, ale się staramy, prawda? <laughs> Robimy różne rzeczy, żeby, żeby sprawić, żeby ta osoba naprawdę tak pomyślała o nas przychylnie. Różne są efekty, ale, ale zależy nam na tym. Ale Boże Słowo mówi, Bóg mówi w swoim słowie, ja wiem, jakie myśli mam o was. Myśli o pokoju, a nie o niedoli. Aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Amen? Taki właśnie jest nasz Bóg. I może jesteście takimi osobami, które zawsze mają czarne wizje tego, co nastąpi. Są tacy ludzie i ja na przykład z tym często walczę, bo ja często widzę scenariusze, wiecie, takie dość mm, mroczne. Walczę z tym cały czas i staję na Bożym Słowie, które mówi, że On ma do o mnie dobre myśli. Ma myśli o pokoju, a nie o niedoli.
Aby zgotować mi przyszłość i natchnąć nadzieją. I tak naprawdę nieważne jest to, co inni ludzie o nas myślą. Nieważne jest to, czy ktoś pomyślał, że my jesteśmy słabi, że jesteśmy bezwartościowi, że jesteśmy niewystarczający, że może jesteśmy mało ważni, może jesteśmy samotni. To nie ma znaczenia. Najważniejsze jest to, co mówi nasz Bóg. A On mówi, że ma o nas dobre myśli, myśli o pokoju. Amen? Żeby natchnąć nas nadzieją. I wiecie, Bóg wie, co o nas myśli. W tym wersecie jest napisane, ja wiem, jakie myśli mam o was. Ale problem najczęściej polega na tym, że my nie wiemy, jakie On myśli ma o nas. On jasno mówi, ja wiem, co ja sobie o tobie myślę. Nie bój się, nie zmienisz mojego zdania. Mam wyrobione zdanie na twój temat. Wiem, jakie mam myśli o tobie. Ale problem polega na tym, że my często nie wiemy, co On sobie o nas myśli. Ale dalsza część tego fragmentu mówi, co możemy z tym zrobić i jak możemy to naprawić. Tu jest napisane, że gdy będziecie mnie wzywać i zanosić do mnie modły, wysłucham was. Gdy mnie będziecie szukać, znajdziecie mnie. Gdy mnie będziecie szukać całym swoim sercem. I wiecie, to jest naprawdę niesamowite, że to, że Bóg o nas myśli i myśli o nas dobrze, to jest jedna rzecz, ale my możemy się dowiedzieć tego i poznawać to, co On o nas myśli każdego dnia. A ponieważ Jego myśli są nieskończone, jest ich nieskończenie wiele na nasz temat, możemy zagłębiać się w Jego słowo i w Jego obecność i poznawać je każdego dnia na nowo. I kiedy czytamy Jego słowo, widzimy, że, widzimy, że Bóg myśli o nas dobrze. Ale widzimy też historię ludzi, którzy, którzy wiedzieli, co Bóg o nich myśli. I widzimy historię ludzi, którzy stanęli na obietnicy, którą Bóg im dał, którzy wiedzieli, że Bóg ma dobre myśli o nich. I właśnie tak, tacy ludzie są opisani w Biblii. O nich czytamy dzisiaj. I wiecie, piękny umysł to jest właśnie taki, który wie, co Bóg o nim myśli. Który wie, co Bóg o nim myśli. Wiecie, kiedy kobieta, która miała krwotok, podeszła do Jezusa, żeby tylko dotknąć jego szaty i wiedziała, że zostanie uzdrowiona, ona miała świadomość, że Bóg ma dla niej dobre rzeczy, że Bóg ma dla niej myśli o pokoju, a nie o niedoli, że Bóg ma dla niej dobrą przyszłość i nadzieję. Kiedy Noe budował arkę i wszyscy się z niego śmiali i myśleli o nim źle, on wiedział, że Bóg dobrze o nim myśli, że ma dla niego przyszłość, że chce mu dać nadzieję i że ma dla niego myśli o pokoju. Kiedy Dawid uciekał przed niebezpieczeństwem i pisał psalmy o tym, że Bóg jest schronieniem, że Bóg jest tarczą, że jest naszym pasterzem, Wiedział, że Bóg ma dla niego dobrą przyszłość, że ma dla niego myśli o pokoju, a nie o niedoli. I tak samo my musimy sobie zdać sprawę z tego, że Bóg ma dla nas dobrą przyszłość i dobrze o nas myśli. Jego myśli to zawsze myśli o pokoju, nigdy o nieszczęściu. Chce nam przygotować przyszłość i natchnąć nas nadzieją. Bo piękny umysł to jest taki, który dokładnie wie, co Bóg o nim myśli. I jest w stanie stanąć na Jego słowie i powiedzieć: Boże, Ty powiedziałeś, że masz dla mnie myśli o pokoju, że masz dla mnie nadzieję i masz dla mnie przyszłość. I Jego planem dla nas jest to, żebyśmy właśnie taki piękny umysł odnawiali w sobie. Takimi nas stworzył. I do tego miejsca musimy wrócić. Otwórzmy sobie jeszcze Księgę Izajasza, czterdziesty trzeci rozdział. Dzisiaj dużo czytamy, ale to dobrze. Izajasza czterdzieści trzy. I przeczytamy sobie wersety od jeden do pięciu. Lecz teraz tak mówi Pan, który cię stworzył, Jakubie, i który cię ukształtował, Izraelu. Nie bój się, bo cię wykupiłem. Nazwałem cię twoim imieniem. Jesteś mój. Gdy będziesz przechodził przez wody, ja będę z tobą, a gdy przez rzeki, nie zaleją cię. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz i płomień nie spali cię. Bo ja, Pan, jestem twoim Bogiem. Ja, Święty Izraela, jestem twym wybawcą. Daję Egipt na okup za ciebie, Kusz i Sabę w twoje miejsce. A ponieważ jesteś w moich oczach drogi, cenny i ja ciebie kocham, to daję za ciebie ludzi, daję ludy za twoje życie. Ponieważ jesteś w moich oczach drogi i cenny i ja cię miłuję. Taki jest nasz Bóg. I to mówi na nasz temat. I wiecie, nasze okoliczności mogą krzyczeć różne inne rzeczy. Mogą krzyczeć, że jesteśmy beznadziejni, że jesteśmy niekochani, że jesteśmy w sumie to bezwartościowi, tacy przeciętni. Ale to wszystko jest bzdura. Dla mnie najważniejsze jest to, co mówi mój Bóg. A On jest dobry i ma tylko dobre myśli o nas. Bo On jest dobrym Bogiem. To jest podstawą wszystkiego i to jest, może wiecie, taki, stał się niestety sloganem. Ale to, to nie jest slogan, to jest prawda. Nasz Bóg jest dobry i ma dobre myśli o nas. Skoro On dobrze o nas myśli, to chce, żebyśmy my też myśleli dobrze o sobie, ale też żebyśmy znali dokładnie Jego myśli na nasz temat. Bo piękny umysł to jest właśnie taki, który wie dokładnie, co Bóg o nim myśli. I wiecie, kiedy my dowiemy się, co Bóg o nas myśli, i dowiemy się, że On dobrze o nas myśli, to czemu my sami mielibyśmy siebie potępiać? Skoro wiemy, że On ma dla nas dobrą przyszłość, to czemu mielibyśmy się bać? I wiecie, nie wiem, czy z powodu tego, że jestem kobietą, czy tak po prostu, ale ja mam dużo, bardzo dużo różnych myśli w swojej głowie i czasami są one ze sobą totalnie sprzeczne. Nie wiem, czy też tak macie. Że wiecie jedno, ale tak naprawdę myślicie sobie drugie i tak trudno stwierdzić, które jest prawdą. Niektóre kobiety, widzę, się uśmiechają, panowie się rozglądają. <laughs> Ale przez długi okres czasu, kiedy byłam nastolatką, miałam takie, wiecie, niesamowite wyrzuty sumienia z powodu swoich myśli. Z powodu tego, że może czasami przychodzi mi do głowy coś, co nie powinno mi przyjść do głowy. Yy, może jakieś takie, wiecie, rozkminy dziwne, jak to do końca jest z tym Panem Bogiem. I sobie myślałam, że, że na pewno Bóg jest na mnie zły o to. Że na pewno zmienia o mnie zdanie w tym momencie i że w ogóle to pewnie przestanie o mnie dobrze myśleć. No bo, bo w sumie ja tak różnie myślę, prawda? I o sobie, i o nim. Ale wiecie, niesamowite jest to, że Bóg jest wiernym Bogiem. I, i właśnie wtedy, kiedy miałam takie swoje rozkminy, to zaczęłam szukać tych wszystkich fragmentów, które wam dzisiaj przeczytałam. To jest moje odkrycie sprzed iluś tam lat. Że Bóg mówi, że ja jestem w Jego oczach droga i cenna i że On mnie miłuje. Że On mówi, że ma dla mnie dobre rzeczy, dobrą przyszłość, ma dla mnie nadzieję i ma dla mnie pokój. I że wcale nie zmienia o mnie zdania z powodu tego, w jaki sposób ja myślę. On chce, żeby moje myśli były dobre. Chce, żebym miała piękny umysł. Taki, który dobrze wie, co Bóg o mnie myśli. Ale On nie potępia. On przychodzi z pokojem. On uspokaja nasze myśli. I taki właśnie jest nasz Bóg. I wiecie, teraz nadchodzą wakacje. Wiem, że nie dla wszystkich, że ten okres wakacyjny jest głównie dla uczniów, studentów, a reszta ma, ma jakiś tam króciutki urlop, ale następuje takie ogólne rozluźnienie i jest lato, świeci słońce, jest fajnie. I czasami y, zdarza się, że jakby zwalniamy troszeczkę tempo. A ja chciałabym was zachęcić do tego, żebyśmy właśnie ten czas poświęcili na to, żeby poznać Boga jeszcze lepiej. Tak jak jest napisane, szukajcie mnie, a ja dam się wam znaleźć. Szukajcie mnie całym swoim sercem. A dowiemy się wtedy, jakie On myśli ma o nas. I jeszcze tak już na myślę koniec, może poprosimy zespół. Przeczytamy sobie kawałek Psalmu osiemdziesiątego czwartego.
W zasadzie to nie musicie otwierać, bo ja przeczytam troszkę z innego tłumaczenia. Jest takie piękne tłumaczenie, Message. Niestety nie ma go po polsku, ale, ale yy, pozwoliłam sobie przetłumaczyć dla was jeden fantastyczny fragment, który mówi tak. Jeden dzień spędzony w twoim domu, tym pięknym miejscu uwielbienia, jest lepszy niż tysiące spędzone na plażach greckich wysp. Uhu! Nie wiem jak wy, byliście kiedyś na greckich wyspach? Albo w ogóle na jakiejś ładnym, w jakimś ładnym miejscu na plaży? Jest fajnie, prawda? Ale jeden dzień spędzony w twoim domu, w tym pięknym miejscu uwielbienia, jest lepszy niż tysiące na plażach greckich wysp. Super! Ja byłam na greckich wyspach, byłam też na wybrzeżu. Jest przepięknie. Woda jest doskonała. Jest ciepła, jest przejrzysta, jest naprawdę przepięknie. Pogoda jest super. Nie ma tak jak u nas, że czasem pada, czasem słońce, czasem deszcz. Jest słońce. Jest przepięknie, wiecie, te widoczki, te parasole, jest ekstra. Ale Boże Słowo mówi, że jeden dzień z naszym Bogiem bije te greckie wyspy po prostu na łeb. Nie mogą się z nimi, z nim zupełnie równać. Dalej jest napisane, że wolałbym szorować podłogi w domu mojego Boga, niż być honorowym gościem w pałacu grzechu. Słońcem i władcą jest Bóg. Jeśli martwicie się o pogodę na swoje wakacje, to On jest naszym słońcem. Jest hojny w darach i chwale. Nie skąpi swoim towarzyszom podróży. To też jest super. Wiecie, jak się jedzie na wakacje, to najgorsze, co może być, jak trzeba na wszystkim oszczędzać i nic nie można sobie kupić. Ja na przykład jestem chora na pamiątki. Ja uwielbiam po prostu kartki, magnesy na lodówkę, takie bzdury. A mój mąż jest wtedy głosem rozsądku i mówi, nie, to jest bez sensu, to się nie przyda, szkoda pieniędzy. O, niestety. Ale Pan Bóg nie skąpi swoim towarzyszom podróży. W tym tygodniu wyjeżdżamy na wakacje, więc wiecie, tak troszkę sugeruję. <laughs> Droga mija gładko z Bogiem armii aniołów. Wiecie, w moim stanie podróż też jest troszkę taka stresująca. Nie wiem, jak to będzie. Będzie pewnie trzeba długo siedzieć w tym samochodzie. Ale z naszym Bogiem droga mija gładko. I jest napisane, że On jest Bogiem armii aniołów. On jest tym, który nas chroni, On jest tym, który nas prowadzi. On jest tym, który sprawia, że nasze życie tak naprawdę może być jak jedne wielkie wakacje. Słuchajcie, dlatego że czas z Nim możemy spędzać nie tylko teraz, kiedy jest pięknie, kiedy jest, wiecie, słońce, lato i kiedy mamy wakacje, ale zawsze. Jeden dzień w Jego obecności jest lepszy niż jakiekolwiek wakacje. Dlatego zachęcam was, jakiekolwiek macie plany, pamiętajcie o tym, żeby przyjść do Niego i być bliżej. Poznawać Jego myśli jeszcze bardziej, poznawać to, co On myśli o każdym z nas.
Poznawać to, jak niesamowitym Bogiem On jest, jak bardzo nas ukochał, jak bardzo troszczy się o nas, to jak pamięta o nas. Dlatego, że piękny umysł to jest właśnie taki, który wie, który wie, co Bóg o nim myśli. I może jesteście na tym miejscu i sobie myślicie, że, że w sumie to no, racja, ale jakby jak tutaj spędzać ten czas z Bogiem, jeżeli nigdy wcześniej tego nie robiłem. I wiecie, my co tydzień dajemy okazję dla wszystkich tych, którzy chcieliby zaprosić Boga do swojego serca. Tak samo będzie dzisiaj, za chwilę będzie taka możliwość. I wiecie, to naprawdę jest miłe, kiedy ktoś, ktoś o nas myśli, a Bóg pomyślał o nas w sposób najbardziej wyjątkowy na świecie. On pomyślał, że ponieważ jesteśmy grzeszni, nie poradzimy sobie sami bez Niego. Pomyślał, że pośle swojego Syna za nasze grzechy po to, żeby nas uratować. I właśnie to zrobił. I dzisiaj jest doskonały moment, żeby powiedzieć Mu: dziękuję Ci, Boże, że o mnie pomyślałeś. Dziękuję Ci, że nie tylko pomyślałeś, ale też coś zrobiłeś dla mnie. Coś naprawdę wyjątkowego i niesamowitego. I może jesteście na tym miejscu i chcielibyście właśnie dzisiaj podjąć taką decyzję. Zachęcam wszystkich, żebyście pochylili swoje głowy i zamknęli swoje oczy, tak żeby dać trochę prywatności tym osobom, które, które chciałyby dzisiaj podjąć taką decyzję. A jest to najlepsza decyzja, jaką można kiedykolwiek podjąć. I może sobie myślisz, że ja nie jestem godny, żeby przyjść do Boga. Ale tak jak przed chwilą słuchaliśmy, On uważa, że ty jesteś drogi, On uważa, że ty jesteś cenny. On ma dobre myśli o tobie, myśli o pokoju, a nie o niedoli, żeby zgotować ci przyszłość i natchnąć nadzieją. Może ktoś powiedział ci, co o tobie myśli. I może żyjesz właśnie tymi słowami, że jesteś bezwartościowy, że jesteś niekochany, że jesteś niewystarczający. Ale Bóg mówi co innego i to On jest Królem Królów i Panem Panów. Jeśli chcesz zacząć słuchać Jego głosu w swoim życiu i chcesz, żeby to On zamieszkał w twoim sercu, to podnieś teraz rękę, a razem za chwileczkę się pomodlimy. To jest najlepsza decyzja, jaką możesz podjąć. Ja policzę do trzech i bardzo proszę wszyscy, którzy chcielibyście podjąć taką decyzję, podnieście swoją rękę, żebym wiedziała, z kim się pomodlić. Tak po prostu. Za chwilę wszyscy razem się pomodlimy, żeby było wam też raźniej. Ale to jest najlepsza decyzja, jaką możemy podjąć.
To jest Król Królów i Pan Panów, który pamięta o wszystkich, ale pamięta też właśnie o tobie. Właśnie ciebie ukochał. Właśnie o tobie myślał, kiedy posyłał swojego Syna na krzyż, żeby umarł za ciebie i za mnie, za nasze grzechy. Jeśli chcesz powiedzieć: Boże, dziękuję, że o mnie pomyślałeś, że zrobiłeś to dla mnie, to po prostu podnieś swoją rękę.